Witam wszystkich rodaków szukających prawdziwych informacji dotyczących wojny na Ukrainie oraz wydarzeń na świecie. W tym filmie przedstawiono sytuację w oparciu o informacje dostępne do godziny osiemnastej dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na wstępie zapraszam wszystkich na mój kanał w serwisie X, czyli na dawnym Twitter. Link w opisie tego filmu. Można tam znaleźć wiele informacji, których z różnych przyczyn nie mogę zamieścić tutaj. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, to sugeruję zapoznać się z poprzednimi filmami, aby mieć lepszy obraz sytuacji. Jeśli podobają Ci się moje filmiki, to rozważ zasubskrybowanie kanału, zostawienie łapki w górę i komentarza, aby mógł się rozwijać. Jeśli chcesz wesprzeć rozwój kanału, to możesz przelać dowolną kwotę na konto podane w opisie filmu. Każda złotówka bardzo mi pomoże, bo rozwój kanału wymaga nie tylko sporo czasu, ale też ponoszenia pewnych kosztów. Jednocześnie zapewniam, że wszystkie publikacje na kanale zawsze będą dostępne dla wszystkich. Taki jest cel tego kanału. Dotrzeć do jak największej liczby Polaków z prawdziwymi informacjami. Jestem winny wytłumaczenie stałym widzom, dlaczego tak długo nie publikowałem. Otóż po maratonie pracy dopadła mnie jakaś infekcja i wylądowałem na kilka dni w łóżku. Niemniej nic straconego. W tym filmie przedstawię wszystkie potwierdzone zmiany linii frontu na Ukrainie, jakie miały miejsce od czasu publikacji mojego poprzedniego filmu na ten temat. Mapki taktyczne wraz z opisami są wyświetlane w porządku chronologicznym. Sytuacja na północ od Awdijewki. Armia rosyjska posuwała się wzdłuż linii kolejowych, przejmując kontrolę nad stacją na czterysta trzydziestym siódmym kilometrze linii kolejowej, zajmując przy okazji spory obszar po wschodniej stronie torów. Ponadto armia ukraińska wycofała się ze wsi Stepowe. Armia rosyjska posunęła się także na południe od wzgórza, przejmując kontrolę nad zakładami oczyszczania. Ponadto Rosjanie zdołali zabezpieczyć niewielki obszar, nacierając od wschodu z rejonu Kamianki. Sytuacja na południowy wschód od Awdijewki. Armia rosyjska zdołała opanować pierwsze pozycje na ziemi niczyjej i część budynków okręgu przemysłowego Promka poza linią z dwa tysiące czternastego roku. Sytuacja na północ od Awdijewki. Armia rosyjska poczyniła niewielkie postępy w pasie leśnym przylegającym do zakładów koksowniczych, gdzie toczyły się starcia z armią ukraińską. Ponadto siły rosyjskie próbowały wkroczyć na tereny daczy na południe od stawów. Sytuacja na froncie północno-wschodnim. Armia rosyjska posunęła się na południe od Iwaniwki, zmuszając wojska ukraińskie do wycofania się z niektórych części tej wsi. Sytuacja na froncie Gorłówki. Armia ukraińska przekroczyła linię obrony, przejmując kontrolę nad pozycjami na obszarze ziemi niczyjej i przekraczając linię obrony z dwa tysiące czternastego roku. Drugi z ataków ukraińskich w tym rejonie, przeprowadzony nieco dalej na północ, został odparty.
Sytuacja na południe od Awdijewki. Armia rosyjska kontynuowała natarcie na tym kierunku i przejęła kontrolę nad większością obszaru przemysłowego Promki. Sytuacja na południe od Bachmutu. Armia rosyjska odzyskała kontrolę nad odcinkiem kolejowym na północ od Kliszczywki. Ponadto wojska rosyjskie wyparły armię ukraińską z północnych ruin Andriiwki oraz obszaru na północ od nich, podczas gdy południowa część ruin tej wioski pozostawała w szarej strefie. Sytuacja na północ od Awdijewki. Armia rosyjska w dalszym ciągu posuwała się w kierunku Nowokalynowa, przejmując kontrolę nad częścią odcinka kolejowego na południe od tego miasta. Tymczasem armia ukraińska odzyskała niewielką stację kolejową nieco na zachód. Ponadto wojska ukraińskie wycofały się w kierunku swoich pozycji w zakładach koksowniczych i z niektórych pozycji na południe od dominującego wzgórza odpadów przemysłowych. Sytuacja na północ od Awdijewki. Armia rosyjska przeprowadziła natarcie na południe od Wesele w rejonie Stawów i zdołała zabezpieczyć spore tereny w tym rejonie, między innymi wkraczając do tak zwanych letnich daczy. Sytuacja na południe od Awdijewki. Armia rosyjska posunęła się na północ od czterystopięćdziesięciokilometrowego punktu na odcinku kolejowym prowadzącym do obrzeży kurortu Carska Ochota. Jednocześnie w ostatnich budynkach okręgu przemysłowego Promka trwały starcia armii rosyjskiej i ukraińskiej. Ponadto wojska rosyjskie zwiększyły tam dominację, przejmując kontrolę nad kolejnymi okopami znajdującymi się na linii obrony z dwa tysiące czternastego roku. Sytuacja na froncie siewierskim. Niedawne rosyjskie bombardowanie na wschód od Biłochoriwki pozwoliło skorygować linię frontu, pokazując, że armii ukraińskiej udało się odzyskać część utraconych pozycji na tej osi. Sytuacja na froncie Gorłówki. Pomimo intensywnego rosyjskiego bombardowania, armia ukraińska w dalszym ciągu zajmowała pozycję na linii obrony z dwa tysiące czternastego roku i w dotychczasowej szarej strefie. Sytuacja na południe od Awdijewki. Armia rosyjska poczyniła niewielkie postępy w daczy Winogradniki. Tymczasem ukraińska próba odzyskania utraconego terytorium w rejonie stacji kolejowej na czterysta pięćdziesiątym kilometrze trasy kolejowej została udaremniona i atakujące jednostki wycofały się. Sytuacja na zachód od Doniecka. Armia rosyjska zdołała zdobyć nowe bloki w Marince po natarciu ulicami Urozejena, Polirajchna i Szachtarska. W tym momencie armia rosyjska kontrolowała około osiemdziesiąt procent tego silnie ufortyfikowanego miasta. Sytuacja na południowy zachód od Doniecka. Armia rosyjska przejęła kontrolę nad szeregiem pozycji obronnych armii ukraińskiej na południe od Nowomychajływki. Sytuacja na południe od Bachmutu. Armia rosyjska odzyskała część pozycji na południowy wschód od wsi Andriiwka, jeszcze bardziej ograniczając ukraiński przyczółek po wschodniej stronie linii kolejowej. Sytuacja na froncie zaporoskim. Armia ukraińska poczyniła niewielkie postępy na północ od Nowoprokopiwki, zajmując bardzo niewielkie tereny wzdłuż głównej drogi z Robotnego.
Sytuacja na południe od Awdijewki. Armia rosyjska kontynuowała natarcie z południowego wschodu i zajęła nowe pozycje w daczach Winogradniki. Sytuacja na froncie Gorłówki. Armia ukraińska przejęła kontrolę nad nowymi pozycjami na linii obrony z dwa tysiące czternastego roku, na północny zachód od centrum Gorłówki. Sytuacja na froncie siewierskim. Armia ukraińska poczyniła spore postępy na południe od Biłochoriwki, zbliżając się do miejscowości Zolotariwka. Sytuacja na południe od Bachmutu. Armia ukraińska poczyniła niewielkie postępy na północ od Kurdumiwki, zajmując niewielkie tereny wzdłuż linii kolejowej. Sytuacja na południe od Awdijewki. Armia rosyjska przełamała obronę armii ukraińskiej z dwa tysiące czternastego roku i przejęła kontrolę nad sporym obszarem, w skład którego wchodzi stacja filtracyjna w Doniecku. Od czasu mojego ostatniego filmu na ten temat, Ukraina przeprowadziła kilka ataków na Krym. Wczesnym rankiem siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ukraińskie formacje ponownie podjęły próbę ataku dronami na Półwysep Krymski. W kierunku Sewastopola i okolic wystrzelono siedemnaście bezzałogowych statków powietrznych, prawdopodobnie z rejonu Odessy. Załogi przeciwlotniczego systemu rakietowego Pantsir S jeden zestrzeliły dziewięć dronów. siedem na podejściu do lotniska Belbek i dwa na lotnisku Saki. Kolejnych osiem zostało stłumionych w wyniku działania systemów walki elektronicznej. Drony wyłączone przez załogi broni elektronicznej w większości wpadły do morza. Jednak jeden z nich rozbił się na budynku mieszkalnym w rejonie Orłówki. Jedna osoba została ranna. Przed nalotem na Morzu Czarnym działał amerykański U A V R Q cztery B, który przez około jeden dzień prowadził rozpoznanie u wybrzeży terytorium krasnodarskiego, Mostu Krymskiego i południowego wybrzeża Krymu. Na godzinę przed rozpoczęciem ataku opuścił on Morze Czarne. dziewiątego listopada Ukraińcy przeprowadzili nieudany atak na Sewastopol za pomocą co najmniej jednego pocisku Neptun. Jak się okazało, był to tylko wstęp do kombinowanego ataku na Krym. Wczesnym rankiem, dziesiątego listopada, formacje ukraińskie przeprowadziły kolejny atak. Początkowo siły zbrojne Ukrainy zamierzały za pomocą dwóch dronów uderzyć w skład ropy w Teodozji, ale U A V zostały zestrzelone. Następnie przeprowadzono atak na bazę floty czarnomorskiej i rosyjskiej F S B w Czernomorskoje. Ukraińcy próbowali trafić w koszary przynajmniej jedną rakietą przeciwokrętową Neptun, ale rakieta spadła na ziemię w pobliżu placówki. W tym samym czasie cztery bezzałogowe łodzie wpłynęły do zatoki Uskaja, celując w stacjonujące tam łodzie floty czarnomorskiej. Według rosyjskich doniesień nie było zgonów wśród personelu. Jednak łodzie zdołały przeprowadzić atak i prawdopodobnie spowodowały straty o nieznanych rozmiarach wśród małych, szybkich jednostek pływających. Ukraińcy zdołali odwrócić uwagę Rosjan rakietami i gdy ci czekali na kolejne, niezauważone łodzie zdołały dotrzeć niebezpiecznie blisko swoich celów.
dwudziestego drugiego listopada około godziny drugiej w nocy w pobliżu jeziora Donuzlaw na północny zachód od Jewpatorii Rosjanie odkryli cztery bezzałogowe łodzie, które Ukraińcy wysłali na półwysep z obwodu odeskiego. Mniej więcej o godzinie drugiej trzydzieści, na podejściu do Donuzlawa, trzy beki zostały zniszczone przez broń powietrzno-desantową ze statków i łodzi floty czarnomorskiej. Z jakiegoś powodu czwarty dron został wyrzucony na brzeg mniej więcej w tym samym obszarze. Cel Ukraińców w okolicach jeziora był dość oczywisty. Drony próbowały trafić w punkt bazowy floty, tak jak miało to miejsce niecałe dwa tygodnie wcześniej w Czernomorskoje. Tym razem rosyjscy marynarze byli w pogotowiu, dzięki czemu udało im się odeprzeć atak. Na Ukrainie zmieniła się pogoda i nastały opady deszczu, które doprowadziły do powstania wszechobecnego błota, co można zobaczyć na tych filmikach.
Итак, мои сегодняшние приключения. Приветики, нахуй.
Na filmikach było widać Ukraińców, ale Rosjanie zmagają się z podobnymi problemami. Taka sytuacja oczywiście utrudnia, czy wręcz uniemożliwia prowadzenie walk manewrowych. Zatem do czasu nadejścia mrozów, które skują ziemię, nie ma co liczyć na większe zmiany na froncie. Jednak powolne ataki, głównie za pomocą piechoty lub wzdłuż dróg utwardzonych, nadal są możliwe. Patrząc z nieco szerszej perspektywy, to widać wyraźnie, że Ukraińcy w zasadzie utracili inicjatywę na froncie. Oczywiście można wskazać kilka miejsc, gdzie atakują, ale bledną one w porównaniu z atakami Rosjan. Oczywiście najintensywniejsze walki mają miejsce w rejonie twierdzy Awdijewka. Jak widać na tym fragmencie mapy, Rosjanie atakują głównie na flance północnej. Jasnymi i czerwonymi ramkami zaznaczono ich zdobycze w tym miesiącu. Ukraińcy zdobyli tylko malutki fragment zaznaczony ciemno-niebieską ramką. Imponować może też atak rosyjski od południowego wschodu. Przekroczyli tam linię obrony nienaruszoną w zasadzie od dwa tysiące czternastego roku. Jest mnóstwo doniesień sugerujących, że to zasługa byłych żołnierzy Wagnera, co jest potwierdzone kilkoma zdjęciami.
Drugim miejscem, gdzie ostatnio dochodzi do sporych zmian na froncie, jest rejon Bachmutu. Ukraińcy ewidentnie utracili tutaj inicjatywę. Zarówno na północnej, jak i południowej flance to Rosjanie nacierają. Nie tylko nie ma już mowy o odbiciu miasta, czy nawet jego półokrążeniu, ale teraz to Rosjanie poprawiają swoje pozycje i być może za jakiś czas spróbują przystąpić do ataku na Krasne, kluczowej i dominującej pozycji na zachód od Bachmutu. Zdobycie tej miejscowości ostatecznie zabezpieczyłoby Bachmut i pozwoliło na przygotowanie się do ataku na główną linię obrony ukraińskiej w Doniecku, czyli Słowiańsk-Kramatorsk-Konstantynówka-Torek. Jednak moim zdaniem, poważny atak na tą linię nie nastąpi przed upadkiem Awdijewki. Warto pochylić się nieco nad rejonem Gorłówki. Jest to rejon pomiędzy Awdijewką i Bachmutem. Ukraińcy przeprowadzili tutaj dość zaskakujący atak. Linia frontu w tym miejscu nie zmieniała się w zasadzie od ośmiu lat. Zdobycze ukraińskie zaznaczono niebieskimi ramkami. Zdołali się przesunąć o około kilometr. Nie za bardzo rozumiem, co Ukraińcy chcą osiągnąć tym atakiem. Gorłówka to bardzo ważne dla Rosjan miasto, ale oczywiście nie ma szans, aby Ukraińcy je zdobyli. Nie mają odpowiednich sił do tak wymagającej operacji. Z drugiej strony Rosjanie ewidentnie zaspali i co więcej nie byli w stanie szybko odbić utraconych pozycji. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to próba związania walką rosyjskich odwodów i tym samym odciążenie ukraińskich jednostek na innych kierunkach, głównie w rejonie Awdijewki i Bachmutu, gdzie aktualnie Ukraińcy ponoszą największe porażki. Jednak moim zdaniem, ataki te szybciej wyczerpią rezerwy ukraińskie niż rosyjskie. Koniecznie muszę się z wami podzielić słowami generała Skrzypczaka. Tak, to ten pan, który ogłowił klęskę Rosjan niemal na samym początku wojny i od tamtej pory przekonywał wszystkich, że zwycięstwo Ukrainy jest nieuniknione. Otóż niedawno udzielił wywiadu, który mnie zszokował. Generał stwierdził, że obecnie Rosja buduje przewagę strategiczną nad Ukrainą. Skoro buduje, to znaczy, że już ją posiada i powiększa. Przewaga strategiczna sugeruje, że to zwycięstwo Rosji jest teraz zdecydowanie bardziej prawdopodobne. Dla każdego zorientowanego w temacie to oczywista oczywistość. Jednak skoro nawet taki proukraiński fanatyk to przyznał, to może sugerować, że sytuacja Ukrainy jest jeszcze gorsza niż wynika to z publicznie dostępnych informacji. Oczywiście będę regularnie wracał do opisu wydarzeń w zapalnych rejonach świata. W ostatnim czasie wiele się dzieje i sytuacja dynamicznie się zmienia. Jeśli tylko znajdę na to czas, to będę jak najczęściej publikował aktualizacje. Jeszcze raz zapraszam na mój kanał w serwisie X. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.